Przeżywamy piękny miesiąc maryjny maj. Uczciliśmy kilka dni temu naszą mamę, królową Maryję. Przed nami wiele uroczystości maryjnych, ale przede wszystkim nowenna i uroczystość Wspomożycielki Wiernych. Ale dziś przeżywamy pierwszą sobotę miesiąca. Chcemy najpierw wypełnić prośbę Matki Bożej, ofiarować spowiedź, komunię świętą, różaniec, medytację w intencji wynagradzającej jej niepokalanemu sercu. W tym rozważaniu chciałbym przywołać jeden ze snów świętego Jana Bosko, w którym prowadziła go jak zwykle Matka Boża. Oto zdawało mu się, że jest na drodze prowadzącej do miasta, kiedy usłyszał, jak woła go po imieniu jego przewodniczka. Poszedł za nią. Podróżowali z prędkością myśli, a ich stopy nie dotykały ziemi. Dotarli do pałacu o wspaniałej architekturze. Budynek jednak był niedostępny. Co jest w środku? Zapytał ksiądz Bosko. Wejdź, rozejrzyj się, a zobaczysz. W głębi w jednej z sal znajdziesz kogoś, kto cię pouczy. Przewodniczka znikła. Ksiądz Bosko przebiegł mnóstwo zabytkowych sal z prędkością wichru i co dziwniejsze, zawieszony w powietrzu ze złączonymi nogami, sunął bez trudu niczym po tafli kryształu, nie dotykając jednak posadzki. Tak przemieszczając się z jednej komnaty do drugiej, dotarł wreszcie do wielkiej sali, wspanialszej od pozostałych. W końcu komnaty, na tronie, zauważył siedzącego w majestatycznej postawie biskupa, jakby czekającego na udzielenie audiencji. Podszedłem z szacunkiem, mówi ksiądz Bosko, i ogarnęło mnie ogromne zdziwienie, kiedy w tym prałacie rozpoznałem mojego najserdeczniejszego przyjaciela. Wyglądał kwitnąco, promieniował radością i taką urodą, że nie da się tego opisać. Wasza Ekscelencjo, ksiądz tutaj? Powiedziałem. Czy ksiądz nie umarł? Oczywiście, że umarłem. A wy, księże Bosko, jesteście żywi czy umarli? Ja jestem żywy. Czy nie widzicie, że przyszedłem tu z duszą i ciałem? Tutaj nie można przyjść z ciałem, a jednak jestem tu. Wtedy ksiądz Bosko zadał biskupowi wiele pytań. Proszę mi powiedzieć, czy wasza ekscelencja jest zbawiony? Tak, jestem w miejscu zbawienia. Ale czy wasza ekscelencja jest w raju i rozkoszuje się obecnością Boga, czy też w czyśćcu?
Jestem w miejscu zbawienia, ale Boga jeszcze nie oglądam. Dlatego módlcie się za mnie. A ile czasu wasza ekscelencja musi jeszcze być w czyśćcu? Popatrzcie tutaj. I podał mu kartkę, dodając: czytaj. Ksiądz Bosko obejrzał kartkę, obrócił ją na wszystkie strony, ale niczego nie mógł przeczytać. Biskup zwrócił mu uwagę, że musi czytać odwrotnie, bo sądy Boże są inne niż sądy świata. Ksiądz Bosko nie odważył się dopominać o wyraźniejszą odpowiedź i zapytał: a czy ja będę zbawiony? Nie traćcie nadziei. A czy moi chłopcy zostaną zbawieni? Nie wiem. Błagam, proszę mi powiedzieć chociaż o łasce. Właśnie te rzeczy Pan odsłania przede wszystkim przed kim chce i kiedy chce i pozwala, aby zostały objawione tym, którzy jeszcze żyją. Tutaj ksiądz Bosko wtrącił, że chciał koniecznie dowiedzieć się wielu rzeczy, dlatego zadał biskupowi kolejne pytania. Niech wasza ekscelencja powie mi coś, co mógłbym od niego powtórzyć chłopcom. Powiedzcie im, aby zbawili duszę, bo reszta niczemu nie służy. To wiemy, że musimy zbawić duszę, ale jak mamy to zrobić? Powiedzcie chłopcom, aby byli dobrzy i posłuszni. Ale kto o tym nie wie? Powiedzcie im, aby byli czyści i aby się modlili. Powiedzcie im, żeby się często spowiadali i przyjmowali komunię. Niech wasza ekscelencja powie mi coś szczególnego. Powiem wam, skoro tego chcecie. Powiedzcie im, że mają mgłę przed oczami, jeśli zaczną ją widzieć, to już dobrze. Co to za mgła? To rzeczy tego świata, które przeszkadzają w oglądaniu rzeczy niebieskich takimi, jakimi one są. A jak można usunąć tę mgłę? Niechaj wiedzą, że mundus totus in maligno positus est. Cały świat jest pod władzą diabła. Wtedy zbawią duszę, niech nie dadzą się oszukać pozorom świata. Młodzi wierzą, że przyjemność, radość, przyjaźnie tego świata mogą dać im szczęście. Dlatego czekają tylko chwili, kiedy będą się mogli nimi rozkoszować. Ale niechaj pamiętają, że wszystko to jest marnością i smutkiem dla ducha. A ta mgła skąd pochodzi? Z nieskromności i nieczystości. To jak czarna i gęsta chmura, która odbiera wzrok i nie pozwala młodym dostrzec przepaści, ku której się zbliżają. Powiedzcie im więc, żeby zazdrośnie strzegli cnoty czystości, bo ci, którzy ją posiadają, Florebunt sicut lilium in civitate Dei. Zakwitną niczym lilie w mieście Bożym. A co jest potrzebne, aby zachować czystość? Potrzebne są skupienie, posłuszeństwo, unikanie bezczynności i modlitwa. Co jeszcze? Modlitwa, unikanie bezczynności, posłuszeństwo i skupienie. Nic więcej? Posłuszeństwo, skupienie, modlitwa i unikanie bezczynności. Dlaczego dziś przywołuję ten sen księdza Bosko? W maju dzieci przystępują do pierwszej komunii świętej, młodzież do bierzmowania. I wydawałoby się, że nie ma w tym niczego nadzwyczajnego. Ale w nawiązaniu do słów świętego Jana Bosko widzę, jak wiele dzieci, młodzieży i rodziców ma taką mgłę przed oczami. 4 wieki temu w południowoamerykańskim mieście Quito, stolicy Ekwadoru, Matka Boża objawiła siostrze zakonnej Mariannie wydarzenia, które będą miały miejsce za 400 lat. Biada dzieciom w owych czasach, mówiła Matka Boża 4 wieki temu. O nie idzie walka, bo są przyszłością narodu i Kościoła. I to, co Matka Boża zapowiedziała wtedy, dziś dzieje się na naszych oczach. Szatan, prowadząc do zepsucia obyczajów, niszczy sakramenty święte, a uderza szczególnie w dzieci i młodzież, bo wie dobrze, że jeśli dzieci i młodzież dorastając będą przyjmować sakramenty bez wiary, bez przygotowania należytego, ale i bez przykładu w rodzinie, bez wsparcia rodziców w wierze, często będą to robić niegodnie. I taka postawa wyda konkretne owoce. I w przyszłości sakrament małżeństwa i kapłaństwa również będzie przez to niszczony. I to już się dzieje. Ile razy widzimy taki obrazek, jak rodzice, którzy przywożą dzieci lub młodzież pod kościół, sami odjeżdżają do domu, a może tłumaczą im wtedy w taki sposób: widzisz, synku, córeczko, ty musisz iść do kościoła, musisz mieć ten podpis księdza, ale nie martw się. Trochę się przemęczysz ten rok, może dłużej, później będzie już normalnie. I po wakacjach z tych grup dzieci i młodzieży pięknie ubranych na jeden dzień majowy, do kościoła, do Pana Jezusa regularnie będzie przychodzić może 20% z nich. Ile młodych osób z rodzin katolickich wypisuje się dziś z lekcji religii, z pomocą oczywiście rodziców. I tych przykładów można by wymieniać więcej. Jak można nie dać się oszukać pozorom świata? Pan Jezus mówi: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
Nasze życie w prawdzie i droga do nieba to różne wyobrażenie. Każdy z nas ma swoje. A może warto spojrzeć na nasze życie przez słowa, które skierowała do siostry Marianny w Quito Matka Boża. Przygotuj Twoją duszę, aby coraz więcej oczyszczona mogła wstąpić w pełnię radości Twojego Pana. O, gdyby śmiertelnicy, a szczególnie pobożne dusze poznały, czym jest niebo, co to jest posiadanie Boga, jakże inaczej żyłyby i nie odmawiałyby żadnej ofiary, aby Go posiadać.